Cześć Wam, dzisiaj lecimy na urbex z tej chatki, co ostatnio Wam pokazałem. Także już jestem na miejscu. Biorę sprzęt i lecimy zobaczyć, zwiedzić tą chatkę. Co tam się w niej znajduje, także trzymajcie kciuki. Hej. No dobra, lecę teraz na miejsce. Kurde. Czapkę, a gdzie kask? Dobra, zaraz to załatwię. No, już jest kask, także okej, lecimy dalej. No dobra, jesteśmy w środku. Widzę straszna ruina opuszczona. Także teraz zwiedzimy ten budynek. Jak wspominają, właściciel już dawno nie żyje. Wszystko zostawione tak jak było. Nawet ciuchy są w szafie. Kosiarka, frania, stary rower. Że burdel na całego pozostał. Ściany się sypią. Jakieś stare telewizory. U. Wygląda to nieciekawie niestety. Dobra, idziemy dalej zobaczyć drugą część domu. Nie wiem, czy tu poddasze jest. Trudno powiedzieć. Nie widzę wejścia na poddasze. A, tu jest wejście. Było. Schody są, ale jest zamurowane. No to na poddasze nie wejdziemy.
Strasznie tutaj śmierdzi niestety. Żelazko. Jest taka zasada urbexu. Wchodzimy, zwiedzamy, wychodzimy i nic nie zabieramy. Stara gazeta, ciekawe, który rok. Totalny śmietnik, totalny syf. No tak już bywa. Jak mieszkają starsze osoby, to jeszcze samotne. Szkoda, że na poddasze nie wejdziemy. Słoiki. Totalny syf, totalny syf tutaj jest. Zaraz zobaczymy na zewnątrz, czy jest studnia. Tu był komin. Jakaś chyba kuchnia. Sztućce. Wszystko pozostawione tak jak, tak jak zostało przed śmiercią właściciela. Tu jest wejście. Zobaczymy. Jest poddasze. Nie wiem, czy się tu uda wejść, zaraz zobaczymy. Jak wejdę na górę, to będzie ok. Tutaj też jest chyba piwnica. Tak jest piwnica, ale nie wiem, czy się tam dostaniemy. Zaraz zobaczę kamerą na poddasze. Nie wiem, co tam było widać. Może uda mi się wejść. Wejść to zobaczę za chwilę. Dobra, teraz próbuję się dostać, dostać do piwnicy, zaraz wracamy. Chodzę do jakiejś tam piwnicy. Kurde. To jest jakoś z metr dwadzieścia. Pajęczyny pełno.
Nic tutaj praktycznie nie ma. Tylko słoiki były. Pełno komarów. Zimują. Hmm. Ciekawe, jakby przeleciał z wykrywaczem. Czy by coś było? Jestem cały w pajęczyny. Dobra, wychodzę na... Wychodzę na górę. Idziemy zobaczyć na strych. Nie wiem, czym się tutaj uda dostać. Kurczę, cały w pajęczynie. Ajajaj. Dobra, lecę sprawdzić górę. Jest tutaj, kurde, niebezpiecznie. Te schody są takie liche. Tylko żeby się nie zawaliły. Z tym na strychu. O, pierzyna. Stare felgi. Dużo części elektronicznych. Od, od telewizora i elektrycznych. Miednica. Rączka od maszynki. Stary czajniczek. Jest bardzo niebezpiecznie. Można tutaj wpaść. Muszę się bardzo ostrożnie poruszać. Jakiś skup butelek. Tutaj nie będziemy wchodzić, bo jest, no, grozi to zawaleniem. Obejdę dookoła. Zobaczę, może się tamtędy przejdzie. Dużo skarbów elektronicznych. Fajne buteleczki. Ale jak mówiłem, nic nie zabieramy, żeby nas nie oskarżyli o, o kradzież. Fajne rzeczy. Stary telewizor za komuny jeszcze. Tu jest krytyczny moment, żeby tylko się tutaj nie zawaliło. Będzie nieciekawie.
Dobra, przeszliśmy. Ale butelek. Na dworze bardzo wieje. Dach już dziurawy. Dobra, lecę na dół. Oj, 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 oj. Poruszam się jak na szpilkach, żeby tylko gdzieś do dziury nie wpaść. Buteleczki fajne. Oh. Jakaś pokrywka aluminiowa. Ciekawe od czego. Stary zegarek zatrzymał się na dwadzieścia pięć po drugiej. No dobra, schodzimy teraz na dół i lecimy na podwórko zobaczyć, co jest na podwórku. Muszę bardzo ostrożnie schodzić. O, wszystko się łamie i sypie. Tam chyba widzę studnię, zaraz zobaczymy na podwórko. Tak się prezentuje ta dom, ten dom z drugiej strony. Od strony podwórka. Tu jakaś szopa się wali. Nie będziemy wchodzić.
Bo jest bardzo niebezpiecznie. Tu pewnie były króliki, jakieś zwierzątka. Tam nie będziemy wchodzić. Tu mnie interesuje. Jest studnia. Widzę wodę. Widzę wodę. Studnia bardzo płytka, no ale warto przyjść z magnesem i sprawdzić tą studnię magnesem. Także jedno miejsce i mogą powstać trzy filmy. Czyli powstał urbex, powstanie magnesem i powstanie też przeszukanie wykrywaczem metalu dookoła. Warto tu przeszukać, chociaż pewnie będzie totalny złom. Dobra. Lecimy z powrotem, wychodzimy. Tak jak żeśmy weszli. Głowa. Głowa! Uderzyłem się w próg. Chata malutka. Jak widzieliście. Dobra, wychodzimy na zewnątrz. No i tak jak widzieliście, w środku. No dobra, widzieliście teraz ur-, urbex, jak byliśmy w środku. Także straszny syf. Na tę chwilę was pożegnam. Widzicie, tam jest studnia. Także będą się tu dwa odcinki. Prawdopodobnie magnesem w tą studnię oraz wykrywaczem po terenie. Także jedno miejsce, trzy filmy mogą powstać. No ale to zobaczymy z czasem. Na tę chwilę was pożegnam. Cześć wam.